Dobra, zmieniliśmy się w lizaczka i zauważyłem, że lizaczek może chodzić właśnie po takich skośnych rzeczach. Także jesteśmy na taboreciku, wspięliśmy się na parapecik i teraz skaczemy do wanny. Hop! Dobra, jesteśmy. Aj, spadliśmy, ale dobra, dobra, tu się szybko wydostaniemy do góry. Na ląd, ok. Idziemy w prawo i zobaczymy teraz, jak nam tutaj pójdzie podczepić się pod tą linkę. Dobra, musimy się zahaczyć tak u góry. Jest, dobra, i teraz idziemy tutaj, dobra, doszliśmy i teraz spróbujemy się na ręczniczku wspiąć, bo lizaczkowi to dosyć dobrze idzie. Zobaczcie, hop, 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 hop. Także luz. Oj, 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 tu się troszeczkę podczepiłem głową, ale dobra, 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 wyciągnąłem. Dobra, teraz musimy się podczepić pod drugą linkę. Dobra, dobra. Tutaj muszę wejść na ten podejścik troszeczkę wyżej, to mi się na pewno to uda, dobra. No i jestem, dobra. I teraz jedziemy tutaj do końca, gdzie są te szamponiki. Ej, ej, i co tutaj widzimy? Widzimy kokos. Dobra, teraz, oj, muszę to... Dobra, jest i mamy kokos zdobyty. Okej.